Witam! Chciałbym pokazać wam pierwszą gierkę na moim kanale, a to będzie gra Bejeweled, czy Bejeweled, a wiecie, o co chodzi. To jest gra, w której trzeba ułożyć kolorki. Od minimum muszą być trzy takie koło siebie. Więc... Nie, to nie dla mnie gierka, nie? Ale chcę wam ją pokazać. Bo sobie zrobiłem taką listę, że najpierw takie gry logiczne wam pokażę. Eee, więc grajmy. Na razie szukamy. O. Dobra. Co dalej? Gdzie to jest? O. Dobra. Tu jest. Na razie idzie normalnie, easy peasy, nie? Ale dałem chyba na czas. Albo ja wiem. Normala dałem. O kurde. Uuu, drugi poziom. Można grać bez czasu albo z czasem, że będzie wam te na dole, te, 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 te. Chyba ten pasek zabierał, nie wiem. Grałem tylko w dwójkę. Kiedyś. E, to są nie moje klimaty, ale lepiej zagrać coś innego niż non stop tylko w C S albo Lola. Kurde, ciężej się robi. No widziałem... Aha, dobra. Kurde. Takie giereczki kiedyś były. Kiedyś to chyba pogrywali w to. Ale nigdy nie grałem w jedynkę. Trójka jest chyba na Originie, chyba, co dobrze wiem. Jaka następna gierka, tak se myślę, że pokażę wam chyba osiemdziesiąt dni dookoła świata tą gierkę. Ale nie wiem, czy wejdzie, czy będą jakieś problemy. Na razie grajmy w to. No taki krótki odcinek zrobimy. Bo nie ma za bardzo co tu mówić trochę z tym w tej grze. Bo tylko musisz te układać. O, timet. Dobra, zobaczymy teraz, jak to idzie. O, aha, tu się rusza ten paseczek. No i dobrze mówiłem. Na razie to idzie tu szybciej. Kurde. Ty, ju, kurde, szybko.
Okej. Idziemy na razie. Kurde, excellent. Już trzeci poziom. No kurczę, blade. Chyba się trochę ciężej robi. Ale zobaczymy w praktyce. No, ciężej się robi i to o wiele. Ale kilka na raz. Czwarty poziom wygląda nawet, nawet. Kurde. Ale dajemy sobie jakoś radę, ale nie wiem, chyba będzie tak powoli trochę kończyć, nie? Nie wiem, tak z minutkę jeszcze zagramy albo dwie. Dobrze, że można to na ten full ekran dać. Jakbyście chcieli, to dam wam linka w opisie, gdzie wy to możecie ściągnąć. Jakby ktoś chciał zagrać. To ma chyba z mega? Albo nawet nie wiem. Mało ma to. Kurczę, blade. pięć tysięcy punktów. No, dla mnie to jest już dużo, bardzo dużo.
Ja pierdzielę. No dobra, to będziemy kończyć za tą chwilę. Mm, następny odcinek, ale z innej gry może być dzisiaj jeszcze, albo jutro. Więc do usłyszenia, na razie, cześć. Pa, pa.